Witam serdecznie wszystkich pasjonatów wyrobów domowych. Naszła mnie ochota na kociołek. I to taki na bazie wołowiny. Kociołkował będę jutro, nie, pojutrze najprawdopodobniej. Ale do tej pory chcę, żeby mięsko troszeczkę naaromatyzowało się. Dlatego jeden przecinek cztery kilograma wołowiny, udźca wołowego. Nie jest najpiękniejszy, ale do kociołka być nie musi, bo i tak, i tak będę go rozkrajał na kostkę trzy pięć centymetrów. Nie za dużą, nie za małą. Mam przygotowaną łyżeczkę taką porządną, czubatą pieprzu, pół łyżeczki rozmarynu i łyżeczkę estragonu. Te trzy rzeczy dodam do pokrojonej w kostkę wołowiny, wrzucę do pojemnika, do lodówki i niech czeka. Czeka na pogodę, czeka na dzień, kiedy to będę mógł zrobić. Spokojnie dwa, trzy, cztery dni może tak wołowinka w lodówce poczekać. Nie ma tu jeszcze soli, bo też nie chcę na tym etapie solić, dlatego też nie może to być te oczekiwanie jakoś szczególnie długie. Powinno się ograniczyć do tych kilku dni maksymalnie i na to liczę, że tak będzie. Solił będę dopiero jak już całość będzie, yy, że tak powiem, miękka, jeżeli chodzi o mięso, i zacznę dodawać inne dodatki, to wtedy też porcjami będę dorzucał sól, no i oczywiście też inne przyprawy, takie jak pieprz do smaku, żeby całość zbilansować, ale to do całej objętości już będę wtedy dopasowywał. Może jeszcze, żeby potem się już nie włączać w gadanie, to na początek rozgrzeję kociołek, wleję nieco oleju, wrzucę pokrojoną w kostkę wołowinę, porządnie ją na tym oleju podsmażę i jak y, zacznie puszczać już soki, no to wtedy postaram się troszeczkę ten żar y, obniżyć i pozwolić, żeby to się naprawdę, naprawdę powolutku w tym kociołku dyrdało, dusiło. Jak wołowinka zacznie nabierać miękkości, to wtedy będę dodawał inne składniki, ale je to już wymienię po prostu na filmie.
Piękny, słoneczny dzień, czasami tylko jakaś chmurka, słońce przysłoni i bardzo dobrze. Czas rozpocząć przygotowania. Oczywiście od ognia i od kociołka. Kociołek rozkonserwować, przemyć gorącą wodą, można też w nim wodę zagotować, jak tam kto woli. Dodawał będę składniki po kolei. Zacznę oczywiście od mięsa, potem kolejnym składnikiem będzie pęczak, a potem całą resztę będę dostawał w kolejno-, będę dodawał w kolejności twardości. Będą to warzywa i zacznę od tych najtwardszych, czego ile, wszystko dokładnie zobaczycie. Co jest ważne? Wykonanie tej potrawy polega na tym, żeby się po prostu nie śpieszyć. Na początku trzeba uważać, bo mięsko jak się doda, to ono się powinno porządnie przypiec, ale nie spalić. Potem jak już puści sok, będzie bezpieczniej, już nie trzeba tak mocno uważać. Będą składniki płynne. Będzie piwo pszeniczne mojej własnej roboty, a jak ono się zredukuje, dodam też drugi składnik, który teoretycznie jest płynny, bo jest to wywar kostny, ale po zamknięciu, po zapasteryzowaniu i zamknięciu w słoiku, trzymany w lodówce, zmienił się w galaretkę, ale w tej postaci go dodam, to się w kociołku rozpuści. Dopiero po, po tych składnikach płynnych pójdzie pęczak. Jak będzie trzeba, to ewentualnie wody albo bulionu można jeszcze dodawać, a potem po kolei każde warzywo, tak jak powiedziałem, zgodnie z twardością i potrzebą czasu na jego rozmiękczanie. Co jest ważne, pomiędzy poszczególnymi składnikami można sobie wypić małą kawkę, pół piwka, co tam kto lubi. Chodzi o to, żeby to dodawać nieśpiesznie, nie jeden na drugi, nie szybko pokroić i wszystko wrzucić, tylko właśnie tak co, co pięć, co dziesięć minut, w zależności od tego, co tam do składnika będziecie dodawać, ale tak, żeby to rozciągnąć w czasie, bo to powinno w ten sposób przygotowywane, powinno wystarczyć, że jak dodamy ostatni składnik i on zmięknie, to będzie już potrawa w kociołku gotowa. Zaczynam!
Po osuszeniu się kociołka wlewam nieco oleju. Najpierw sprawdzam, czy olej jest właściwie rozgrzany, dopiero wkładam całość. Na pierwszym etapie często mieszam. Gdy mięso puści soki, czas na kolejny etap. Dodaję składniki płynne. Piwo pszeniczne, I wcześniej wspomniany wywar w postaci galaretki w słoiku. Widać, jak szybko się upłynnia. Teraz jedna szklanka pęczaku. Powinno wystarczyć. Na pełny kociołek dałbym dwie. Teraz też czas jest na sól. Dwie łyżeczki i dwie łyżeczki pieprzu. Można mniej, można więcej. Lepiej później korygować, niż teraz przesadzić. Mięso już trochę zmiękło, a pęczak powiększył swoją objętość. Daleko mu jeszcze do pełnej objętości, ale to już znak, że można rozpoczynać kolejny etap. Trzy nieduże marchewki. Jedna nieduża pietruszka. Plaster selera.
Pół kalarepy. To wszystkie składniki z tej grupy. Można je dodać razem albo po kolei, ale w krótkim odstępie czasu. Po dziesięciu do piętnastu minutach dalsze składniki. Cebula, jeden dwa ząbki czosnku i poro. Po kolejnej krótkiej przerwie dorzucam papryki. Czerwona i żółta, dla smaku i koloru. Wcześniej trzeba sprawdzić, czy już faktycznie pęczakowi i mięsku niewiele brakuje. W razie potrzeby można uzupełniać płyny albo przyprawy. Po dodaniu ostatniego składnika zamykamy kociołek i czekamy, aż wszystko zmięknie i się połączy. Można sobie poodpoczywać. Żaden ze mnie rolnik, ale co nieco mi rośnie. Tu jakieś krzaczory pomidorów, tu jeżyny i winogrona.
Kociołek gotowy. Rozgarnąłem żar, tylko tyle, żeby podtrzymać temperaturę, aż biesiadnicy będą gotowi. Można nakładać.
Doczekałem się. Zajęło to chyba ze trzy godziny. Od momentu rozpoczęcia do momentu zakończenia całkowitego. Przy czym ostatni moment podtrzymywane było tylko na żarze do czasu, kiedy biesiadnicy będą gotowi. Pachnie niesamowicie. Gorące. Ile tu jest smaków, ile tu jest zapachów. Pazur pieprzowy bardzo ostry, ale to każdy musi dopasować do swojej, do swoich potrzeb, do tego, co lubi. Czy można było to coś dodać? No można. Można było jeszcze jakieś przeciery pomidorowe, czy też same pomidory. Można było wiele dodatków i przypraw tu wymyśleć. W każdym bądź razie zawsze według tej samej metody. Od początku do końca, od mięska przez... No pęczak jest tu najlepszym wyjściem, bo nie sposób go rozgotować. No. Każda inna kasza jednak się po jakimś czasie rozgotowuje. Pęczak potrafi bardzo, bardzo długo wytrwać, a jest, jest niesamowity. Ja go uwielbiam. Jak on z takich małych ziarenek staje się takimi właśnie dużymi, fajnymi, jak ja mam teraz na talerzu. Pysznie, smacznie. Można kombinować, jak tylko będziecie mieli ochotę. Według tej linii, o której powiedziałem, mięsko, pęczak, dodatki płynne i potem warzywa po kolei, już nieśpiesznie, w kolejności twardości. Można partiami, można pojedynczo, jedno za drugim. Pyszna. Mm, pyszna rzecz. A wołowinka po takim czasie obróbki wręcz rozpływa się w ustach. Coś pięknego. Spróbujcie. Kociołkowanie jest naprawdę super. Zapraszam na kolejne odcinki. Będę wdzięczny za każdą łapkę w górę. Piszcie w komentarzach, jakie wy kociołki robicie. Kociołkowanie jest czymś wspaniałym, bo to i dla rodziny, i dla towarzystwa jest ok. Na razie.
Zapraszam, wpadnijcie na zakupy do mojego sklepu. Znajdziecie tutaj takie rzeczy jak wędzarnie i generatory dymu, szynkowary, sprzęt dla winiarzy, sprzęt i surowce dla piwowarów, inne akcesoria do wyrobów domowych oraz unikatowe tematyczne koszulki i literatura dla pasjonatów. Zapraszam.